To jest już ostatni odcinek z rejsów po morzu z krą. Już dwa razy nagrywałem takie filmiki, ale po prostu bardzo lubię ten rejs. I też oczywiście za każdym razem warunki pogodowe i krowe, powiedzmy, są inne. Ja oceniam ten trzeci rejs jako najbardziej udany wizualnie. Z mojego miasta Kushiro pojechałem pociągiem do miasta Abashiri, trzy godziny jazdy. Jest odcinek, gdzie widać Morze Ochockie, na którym jest kra, więc tutaj te ujęcia trochę zdradzają, jakie warunki były na morzu, ale czekajcie na rejs. Rejsy odbywają się zimą i to w okresie, kiedy kra jest blisko brzegu. Same rejsy są chyba organizowane przez cały sezon zimowy, ale jak nie ma kry, to mają o wiele mniej sensu, więc po prostu nie polecam. Teraz zaczyna się rejs. Akurat spotkałem studenta, który chodzi na tę samą uczelnię co mój brat i okazało się, że pochodzi z miasta na Kyushu, gdzie ja studiowałem i to jeszcze z dzielnicy, gdzie pracowałem w supermarkecie, więc trochę rozmawialiśmy i dlatego część rejsowa jest wyciszona i zaraz włączę za to muzykę.
Bardzo mi się podobało i też wyszły wspaniałe zdjęcia. Jedno z nich mam wystawione w swoim mieszkaniu i wszyscy, którzy je widzieli, byli zachwyceni. Teraz są niestety zmiany klimatyczne i kra jest obserwowana przez coraz krótszy okres. Miejscowi naukowcy też obawiają się, że za kilkadziesiąt lat już tej kry nie będzie na Hokkaido, ale mam nadzieję, że tak się nie stanie. Dziękuję za oglądanie.